Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Solo i tak, dzisiaj <clears throat> spróbujemy sobie wykorzystać wszystkie te nowe, e, nowe, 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 nowe złoża. Tak, nowe złoża. Wiem, że nie wszystkie się będą topić w tym, e, w naszym urządzeniu, ale warto sprawdzić. Co się uda zrobić, to sobie dzisiaj zrobimy. E, dzisiejszy odcinek będzie taki dosyć szybkim odcinkiem, ponieważ mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia i trochę czas mnie goni. Ogólnie ten tydzień mam taki po prostu mocno zawalony <clears throat> i po prostu nie zawsze będą e, odcinki regularnie. No ale myślę, że już przyszły tydzień będzie, będzie spokojniejszy jak dla mnie. Dobra, tu mamy pustkę, tutaj się lawa kończy. Sprawdźmy kobalt. Jep, kobalt nam się topi. Ale weźmy sobie naszą mądrą książkę, która nam powie, co z czym się je. Nie wiem, czy to była ta, czy ta, chyba ta czerwona. Dokładnie. Mhm. Nie wiem, co by sobie tutaj zrobić. <clears throat> Kobalt ingot. Z kobaltu możemy, widzicie, robić sztabki, ta? Cobalt Road. Dobra, e, Ardit. Ardit też chyba mamy, to jest chyba to albo to. My, mynali, <laughs> aluminium. Koper, dobra, koper nas zainteresuje. Dobra, kobalt. Kobalt sobie przytopimy. I prawdopodobnie rozlejemy go na sztabki. Sztabki też możemy e, przecież topić. Dobra, to hop, siup. Niech nam się kobalt przetopi. Magnesium i Ignis i Ardit. Ardit też mamy, dobra, jest ok, ale na razie sam kobalt. Weźmy sobie formę formę sztabki dokładnie, bo sobie go rozlejemy pierw na sztab. Nie książkę, na sztabki. Dokładnie, na sztabki sobie go rozlejemy, a co by nie. Um, Sword Rod Tool Road Cast.
To samo. He. Alumite. Dobra. Poczekamy, aż się przetopi. A zaraz się nam przetopi. Musimy sobie trochę, trochę lawy tutaj przynieść, widzę. Bo za niedługo nam się skończy. Ciekawe, czy da się tutaj podłączyć rurę. Ahem. Ale to może następnym razem spróbujemy. E, pytacie też, kiedy, e, kiedy będę budować e, domek w Twilightie. No właśnie niedługo. Dobra, mamy niebiesko? Yeah, niebiesko. No to odlewajmy sobie sztabki. Klik. Dokładnie. Klik. Zrobimy sobie kilof może, co? Klik, dobra. E, odlejmy sobie, <clears throat> to było chyba to. Nigdy sobie nie mogę skojarzyć, czy to będzie to cienkie, czy to, czy to, czy to, czy to yy, grubsze. Oh God. Tool binding. Tool binding. Myślę, czy też byśmy zrobili tego. I zawsze sobie mylę, czy to będzie ten, czy to będzie ten cieńszy. Cóż za shit. Tool binding sobie zróbmy. Zaryzykujmy. Sprawdźmy, czy nam to e, pójdzie tak, jak ja myślę. A, przecież to kto odleje? Shit, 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 shit. A ja twardo odlewam trzy sztabki, żeby sobie zrobić górę. O, twardo, tak. Husiek, to nie ten, to nie tak. To nie tak, Huśku. Ach, God. Czyżbym pomylił? Zawsze cholera pomylę. Tam było to cienkie, nie? Czy to? Dobra, wrzucimy teraz to. Sprawdźmy, czy tak zadziała. Jep. Zawsze sobie to mylę. To są, to są tak... No tak, to jest grubsze, tam to jest cieńsze, ale zawsze, zawsze po prostu, zawsze. Znaczy w zasadzie może byśmy mogli tak zrobić, żebyśmy to... Chociaż nie, no to będzie lepsze, nie? Ale może Cobalt Road byśmy zrobili z... Znaczy ten, ten... No, uchwyt. O, rączkę. Może byśmy zrobili z czegoś innego, co? Da się nam to jakoś zlać?
Dobra, wlejemy to na razie na sztabki, bo sztabki przecież przetopimy. Tak czy siak. Więc wszystko, wszystko na sztabki może sobie iść, nie? Przynajmniej na razie. Ile tam tego jeszcze zostało? O, idealnie. Miód, malina. Dobra, siedem kobaltów mamy, ale przepalmy sobie dwa alumajty. Żeby nam tylko kurczę lawy nie brakło. Może ja sobie skoczę za ten czas po lawę. Jak tutaj nam się tak robi, to sobie <clears throat> no, kopsniemy trochę lawy w wiaderku. Okej. No come on. To w ogóle dzisiaj odcinek bez kamerki, bo tak jakoś kurczę... E, jakoś kurczę mi się nie chciało. Lenistwo, chłe, chłe, chłe. Gdzie ja mam jeszcze wiaderka? Tych wiaderek było sporo. O, tu jest jeszcze jedno. A, myślę, że dwa wiaderka lawy wezmę, to będzie ok. Dobra, kopsniemy sobie stąd troszeczkę. Mamy dwa wiaderka lawy, myślę, że tak będzie lepiej. Zawsze coś, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej. To myślę, że akurat ten... To złoże nam się prze, przepaliło. No, sztabki raczej nie złożę. Złoże to już było kiedyś. Dobrze, i zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Dalej sobie nie zrobiłem, kurczę, yy, Ender Chestu. Ok, mamy przepalone. Aha. W sumie to muszę później wrócić na sztabkę, mogliśmy wypalić tylko jedną. A, shit. No i właśnie w tym, w takim czymś jest problem, że nie mogę tego wybrać. Dopiero muszę to rozwalić i dopiero, no. Ach, God. Po prostu nienawidzę. Chciałem rączkę z tego. Tak, tak. Ej, ale czekajcie, patrzcie, mamy rączkę z tego, mamy durability tysiąc trzydzieści dziewięć, a dajmy sobie rączkę z tego, mamy tysiąc czterysta. T, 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 T. To zrobimy tak. Teraz tutaj damy. A możemy coś dodać z tych? Nie możemy. Yy, God. Dobra, to... No i w dupę jeża znowu... O, szajze.
Pewnie nie mam tu jeszcze żadnego kilofu. No świetnie. Bo... A, fuck. No i dobra. E, ogólnie dajcie znać, czy takie cięcia wam się podobają, że po prostu tak jak teraz mieliście takie pyk, pyk. No bo szedłem do domu wziąć rzeczy, więc bez sensu, żebyście siedzieli, patrzyli, co ja robię cały czas, więc myślę, że całkiem spoko jest, jak, jak, jak się właśnie wziąłem diamonda. pięć diamondów. Nie możemy dać więcej, ok. Emerald. Ok. I teraz dajemy sobie tego, tak? E, mogliśmy dać jeszcze tego. Eee, mogliśmy dać sobie redstone. To nic, redstone'a zrobimy później. Już chyba tutaj nie będę mógł dać czterech właściwości. Tak to byśmy mieli, żeby by się naprawiał, z tego co mówiliście przynajmniej. Że jeżeli dodam redstone, to będzie nam się sam naprawiać. A tak to będziemy kombinować. Dobra, mamy... A w ogóle emeralda możemy na przykład dorzucić jeszcze jakiegoś? Nie, już też nie. Okej. No okej, no dobra, mamy... Mamy taki kilofałek. On wygląda dokładnie tak. Więc całkiem, całkiem ładnie, nie powiem. Zaraz sobie gdzieś kopniemy, żeby sprawdzić jego moc. Tego, tego redstone'a bym też w zasadzie sprawdził. Wiem, że pewnie go nie będę mógł dać, bo dodałem już trzy. Eee, ale może akurat, może, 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 może. W ogóle mam jakieś żarcie przy sobie? Nie mam żarcie przy sobie, więc od razu żarcie też sobie wezmę. Okej. Co bym nie głodował? To dzisiaj sobie zjemy, myślę, że um, pójdziemy na... Co to jest? Zucchini bake. Z- zucchini. Dobra, ile nam zucchini da? Wow, wow, wow. Ładnie nam dało zucchini. Co ja chciałem? Redstone'a chciałem. Nawet trzy sztuki, ale wątpię, wątpię. Powątpiewam, ludzie. Ale wiecie, sprawdzić można. Wiem, że pewnie większość z was już teraz wie. Ja niestety nie wiem, ale stawiam, że jeżeli dodam trzy maksymalnie, to więcej nie mogę. Zawaliłem, że dawałem, że dałem sobie lapis, a nie redstone, bo chciałem sprawdzić jeszcze, co się dzieje z redstone'a nadamy właśnie, bo z redstone'em jeszcze nie próbowałem nigdy.
Ale no, tak, żeby, żeby się upewnić dla swojego świętego spokoju, no dokładnie nie mogę. Czyli tak jak obstawiałem, wszystko, wszystko gra. Yy, dobra, to sobie wrzucimy tutaj. Materiały też. Lawę właśnie tak chodzę z tą lawą, a lawę możemy zalać. Dobra, już mamy więcej tej lawy, jest git. Um, tak, zobaczmy, czy możemy jeszcze to przepalić. Okej, nie. To również nie. Lemurit. Też nic się nie dzieje. Tego na pewno nie. Ym, dobra. Na pewno Ardit będziemy mogli przepalić. To jest mus. C, coś tam, coś tam nie możemy. Też nie. Mamy sporo tych złóż, ale widzę, że sporo nam się nie przepala, także w tym modzie wydaje mi się tak... O, się odświeżyło. Dobra, to niech się przepala. Później sobie rozleję z tego sztabki. A my teraz chodźmy sprawdzić nasz kilof. Zobaczymy, jak on będzie kopać. Czy coś szybciej, wolniej, czy jakoś beznadziejnie. Hello? Krowo? O, żeż niedźwiedź zjada mi krowę. Shit, właśnie w zwierzęta muszę zainwestować, bo jest lipa nor- Rudy. Wskrzesił się. Dobra, myślę, że tam, tu jest nasza, nasza testowa baza, gdzie sobie zawsze coś kopiemy. Okej, uwaga. Powiem wam szczerze, że nie widzę jakiejś takiej super ekstra różnicy. Być może ten kilo, wiadomo, będzie na starczał na dłużej, nie? Pytanie tylko, czy na przykład tym kilofem teraz no prawdopodobnie będę mógł wykopać te złoża, które, których się nie dało. Bo są też takie złoża, które no, diamentowym kilofem mogłem za O P P P. O co on tu robi? Pipszą jeden, fucking bitchin. Nie mam przy sobie miecza, więc go muszę prać tym. Ale ogólnie, ogólnie jest, yy, wydaje mi się, całkiem yy, ok. Dobra, czyli kilof mamy, mamy zrobiony.
Porąbani samobójcy. Nie liczyłem, że będę mieć węże u góry. Dobra, mamy to. A być może teraz byśmy sobie odlali coś na mieczyk, co? Co my potrzebujemy? Eee, to byśmy mogli zrobić z tego, prawda? Tak. Potrzebujemy um, Sword Blade i White Guard. Oh, Jesus Christ. Handguard to było to. To nie wygląda jak to. To jest takie, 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 takie. Um, nie mówcie, że ja nie mam jeszcze Large Blade Cast. Mamy coś takiego jak długi, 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 długi miecz. Aha. O, jaki malutki. Nie, ja bym chciał ten mieczyk. Ale widzę, że nie mam chyba wszystkich potrzebnych patternów. Sword Blade. Właśnie, to jest to. I to. A ja nie mam niestety patternów odlanych. Fucking bitchin. Sword Blade Cast. O. Jest, dobra, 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 dobra. Pyk. Yy. Ale gówno. Dobra, i teraz nam pasuje. O. Nie wiem, czy to by było to. Chyba tak. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Chyba się nie myliłem. Zobaczymy zaraz. Nie, przecież to całkiem inaczej wygląda. Fucking bitchin. White Guard. Ach, God. Poszukajmy. Tool binding. Nie wiem, czy w ogóle tego nie mam zrobionego. Ale jaja. Crossbar. No ja pierdykam, jak mogłem tego, tego nie zrobić? Shit. Dobra, jak się to zwie? White Guard. E, dobra. E, T, T, R. To mamy odlane. Czyli tak, teraz brakuje nam tylko odlewu na Sword Blade, na tą płytkę. I tak, oczywiście co mamy? Mamy nieprzetopione rzeczy, żebyśmy to mogli sobie odlać. Tam było aluminium i koper? Kurczę, no teraz mnie zabij, bo nie pamiętam.
O nic, zrobimy to pewnie w przyszłym odcinku. W przyszłym odcinku sobie dorobię jakiś dobry mieczyk. Ale wychodzi takie kakaowe tutaj, nie? A już mam tutaj takie, takie, takie insze. Dziwne. Dobra. No i fucking tupę jeża, no. Znowu stracę. Dobra, zresztą dajcie mi znać, czy mogę to jakoś tutaj właśnie zlewać. Niby mister mi mówił, że mogę tutaj sobie to zlewać, ale jak widzicie, coś to nie działa. Nie wiem, jeżeli... No, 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 jeżeli macie jakieś pomysły. Dobra, to w przyszłym odcinku robimy sobie mieczyk i przygotowujemy się do wyprawy do Twilight na budowę domku. Mam całkiem ciekawy projekt od kogoś z was. I taki domek sobie tam powstanie i tam zaczniemy się bawić yy, Thaumcraftem. Kolejna rzecz, która, yy, czy Thaumcraftem, w zasadzie nie wiem, czy tam się zaczniemy bawić Thaumcraftem, ponieważ nie wiem, jak tam działa aura, więc to trzeba będzie sprawdzić. Yy, Kolejna rzecz, yy, paczka jeden sześć. Yy, Na chwilę obecną no jeszcze tej paczuszki nie mam yy, i w zasadzie nie wiem, czy jeszcze, czy w ogóle będę przechodził na, na jeden sześć, czy nie poczekam już po prostu na jeden siedem, ponieważ yy, jakiegoś tam modu brakuje, który nie wyjdzie na jeden sześć, chyba Thermal Expansion. Jeżeli ja nie mam Thermal Expansion, to mi wszystko pieprzy ten cały system rur do, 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 do rakiety i tak dalej, więc średnio mi to pasuje. Mm, Dobra, to cóż, jeżeli wam się oczywiście odcinek podobał, zostawcie łapkę do góry. No i widzimy się w czwartek w kolejnym odcinku solo, także do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.